Cześć wam wszystkim, Tomek z Longboardy.pl. Mamy dzisiaj dla was świetną dechę naprawdę od Lusha, jest to Lush Elevator. Zobaczcie tylko, jaką ma chorą grafę, naprawdę jest ona doskonała. I mówię wam, że w rzeczywistości wygląda o wiele, wiele lepiej niż na zdjęciach. Długość tej dechy to 101 cm, a jej szerokość to 24,5 cm. I Lush stworzył ją typowo, żeby była taka dosyć uniwersalną dechą i na miasto, żeby się nadawała, i do bombardowania górek. Decha zrobiona w rockerze. Jest to 100% klonu kanadyjskiego. Dosyć sztywna, ale na mieście możecie być pewni, że bardzo fajnie się spisze. Producent montuje do tej deski zawsze kulty i właśnie, jak widać, różnych kolorów oraz traki Saber. Od góry bardzo fajny taki grip, który dosyć pewnie trzyma stopy oraz konkretny concave, dlatego właśnie można tą dechę brać na szybkie zjazdy, przy stand-upach czy przy slajdach. Możecie być pewni, że będzie bardzo fajnie i pewnie trzymała nogi. Decha, jak właśnie mówiliśmy, że producent stworzył ją, żeby to było po prostu idealne połączenie dechy cruisingowo-downhillowej tak naprawdę, czyli czegoś takiego, czego prawie że na rynku jest niespotykane i im to się w sumie udało. Decha naprawdę świetnie się spisuje właśnie podczas tych dwóch, że tak powiem, odmiennych różnych wersji longboardingu. Jeżeli macie pytania jakiekolwiek a propos tej deski lub innych desek z naszego asortymentu, piszcie do nas, bardzo chętnie odpowiem na wszystkie wasze maile oraz telefony. Subskrybujcie nasz kanał, oglądajcie nasze filmy. Longboardy.pl.